Witam serdecznie, bardzo proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. W pokoju na trzech półkach stało razem 180 książek. Gdyby z pierwszej półki przestawić 18 książek na drugą półkę, z drugiej 6 książek na trzecią, a z trzeciej 10 książek na pierwszą, to na każdej półce byłoby po tyle samo książek. Ile książek stało na każdej półce? Więc tak, proponuję to rozpisać na trzy półki. I teraz tak, wiemy, że z treści zadania, że wszystkich książek było 180 i po przestawianiu na każdej półce miało być tyle samo książek, więc 180 podzielimy na 3, więc po poprzestawianiu będzie po 60 książek na każdej półce. Więc ja do każdej półki zapiszę równanie z jedną niewiadomą. I teraz tak, gdyby na pierwszej półce stało ileś książek, nie wiemy ile, niech to będzie literka A, niewiadoma. Następnie 18 książek z tej półki zabrano, z pierwszej na drugą, natomiast z trzeciej półki dodano 10 i razem ma być 60 po tych przestawieniach, czyli na początku było tyle, zabrano 18, dołożono 10 i razem ma być 60. No i teraz rozwiążmy to równanie. Minus 18 plus 10 to będzie minus 8, czyli A odjąć 8 to ma być 60. I teraz trzeba się pozbyć tej minus ósemki. Jeżeli my mamy minus 8, to do obu stron dodamy plus 8, tak? I teraz tak, A minus 8 przepisujemy bez zmian, dodać 8 równa się 60 też plus 8. I teraz zobaczcie, po co ten manewr był. Minus 8 plus 8 to jest 0, czyli już nie ma tych ósemek, a po prawej stronie 60 plus 8 to jest 68. Czyli już możemy powiedzieć, że na pierwszej półce musiało stać 68 książek. Teraz druga półka, niech to będzie niewiadoma B. No i co się dzieje z drugą półką? Skoro z pierwszej przestawiono 18 na drugą, czyli musimy dodać 18. Następnie z drugiej 6 książek na trzecią, czyli zabrano 6 i razem to ma być 60. I teraz 18 minus 6 to jest 12, więc B plus 12 równa się 60. I teraz chcemy policzyć, ile to jest ta literka B, ta liczba nasza niewiadoma szukana. Trzeba się pozbyć liczby 12, więc skoro jest plus 12, to od obu stron odejmiemy 12. I teraz B minus 12 było, przepraszam, plus 12 I po prawej stronie 60, również minus 12. I teraz co będzie po lewej stronie? 12 minus 12 to już jest 0, więc zostaje tylko B. 60 minus 12 to jest 48. Więc na drugiej półce musiało być 48 książek. Teraz trzecia półka, niech to będzie literka C, jakaś niewiadoma. I co? Z drugiej półki 6 książek na trzecią, czyli dołożono 6, ale zabrano 10 na pierwszą i razem ma być 60. 6 minus 10 to będzie minus 4, więc C odjąć 4 równa się 60. I teraz tak, chcemy się pozbyć tej minus czwórki, ma zostać tylko literka C, więc skoro mamy minus 4, to do obu stron dodamy 4. I teraz C minus 4 plus 4. 60 plus 4. Minus 4 plus 4 to jest 0, więc zostaje C. 60 plus 4 to jest 64. I teraz sprawdźmy, czy 68 plus 48 plus 64 to będzie 180 książek. Tak, jak to wygląda? 8 plus 8 to jest 16, plus 4 20, 0, 2 do góry, 2 plus 6 8, plus 4 2 plus 6 to jest 8, dodać 4 12, dodać 6 to jest 18. Zgadza się, to jest razem 180 książek. Więc możemy powiedzieć, na pierwszej półce stało 68 książek, 68 książek, na drugiej 48, a na trzeciej 64. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.